Przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia. Tego nikt mi nie odbierze. Przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia. Są moje, są tylko, tylko moje. Przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia. Tego nikt mi nie odbierze. Przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia. Są moje, są tylko, tylko moje.
Siemanko kochani! Witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem w dniu dzisiejszym lecimy do Muzeum Motoryzacji WENA w Oławie spełnić kolejne moje marzenie z listy. Powiem Wam szczerze, nie spodziewałem się, że właśnie to marzenie będę spełniał w Oławie. Będę spełniał właśnie dzięki Muzeum Motoryzacji WENA. Jedziemy na nocne kino samochodowe, a więc y, będzie to niesamowite. Tym bardziej, że jedziemy Mercedesem W sto dwadzieścia cztery, którego no, dostałem dzięki Muzeum Motoryzacji WENA w Oławie, dzięki całej ekipie, Tomkowi, Heniowi, Kamilowi. Pozdrawiamy Patryka, który wynalazł to cudeńko. Naprawdę Mercedes świetnie się spisuje, daje radość z jazdy. Dzięki temu samochodowi naprawdę spełniam swoje marzenia. Jak widać, idealny przykład w dniu dzisiejszym. Tak samo jedziemy spełniać kolejne marzenie z listy. No, jest godzina dwudziesta piętnaście, yy, seans zaczyna się o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści. Mamy jeszcze chwilkę czasu, ale boję się, bo jest ilość miejsc limitowana do siedemdziesięciu dla samochodów. Oczywiście są też krzesełka dla tych, co chcą oglądać gdzieś tam sobie nie w samochodzie. To też jest taka możliwość. No ja mam na liście marzeń obejrzeć w samochodzie i tak, tak będziemy oglądać. A jedzie ze mną moja kochana dziewczyna Waneska, która właśnie e, operuje kamerą. E, widzimy się już na miejscu. Tymczasem spójrzcie na drogę. Jesteśmy już w Oławie, niedaleko muzeum. Zmierzamy, toczymy się powolutku. Fajny jest klimacik, wiecie, jak ciemno już się robi, jak te wszystkie światła się zapalają, latarnie, te wszystkie neony, kasetony. Lubię tak po zmroku czasem pojeździć samochodem, a dawno tego nie robiłem. No i dzisiaj akurat też jeszcze przy okazji mam ochotę się przejechać wieczorem, tym bardziej Mercedesem. No, rzadko człowiek a ma okazję przejechać się tym samochodem. Właśnie mamy weekend, mamy piątek, więc idealny czas na przejażdżkę do Muzeum Motoryzacji WENA w Oławie. Zobaczcie, już jesteśmy coraz, coraz to bliżej.
No i tutaj już skręt, ostatnia prosta do Muzeum Motoryzacji WENA w Oławie. Jedna gwiazdka na niebie, zobacz, Waneska. Pomyśl życzenie. Oni tędy chyba wpuszczają, co? Tam. Musimy się cofnąć.
Siema.
Siemanko!
Chciałeś wjechać główną bramą, nie da rady się.
No, tam malutko jest.
No, siema panowie.
Cześć słońce.
Cześć.
Co, oglądasz, oglądasz samochody?
O, no, siemanko. Tak.
To
No to do
Jest,
masz tutaj.
końca.
jest jeszcze miejsce?
Fryt jest.
No, jest. Do końca.
Petarda.
Tam cię Grzesiu między halami przeprowadzi, a my cię zaraz z przodu ustawimy, nie?
Pe, no, petarda.
Grzesiu, jedzie do ciebie mecenas. Do samego końca.
<laughs> Daj, daj, daj to dla tego, dla sąsiada.
Prosto.
Dawaj.
E, bo byłem w Monachium, spełniałem marzenie, wiesz, byliśmy w Monachium w B M W Muzeum i, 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 so, i sąsiadowi z, z, z Monachium schowaj sobie, po, ale pamiętaj sąsiad, po robocie, po robocie, no, <laughs> dobra, zostaw sobie, za, w, tra, w trawie sobie schowaj, sąsiad.
I co mi kupiłeś? O Jezu, dobra, teraz nie ma. Kurde, czekaj. A pewnie. Dobra. Dobra, dzięki.
<laughs> To co, tam lecę i gdzie dalej?
No, do samego końca tam Grzesiek jest i ci
Dobra, dobra, dzięki. <laughs> Sąsiad dostał piwko. No, żeby, kurde, żeby Tomek nie był tylko zły. Powiedzieliśmy sąsiadowi, że po pracy ma pić. No. W trakcie pracy nie ma. W robocie się trzeba skupić na robocie, no. W robocie na robocie. Wow, tutaj już ze względu na tą rozbudowę jest już łącznik pomiędzy halami, pomiędzy nową halą. Nieźle. Fajnie, fajnie. Dobra, lecimy. Ale zakamarki. Pierwszy raz tędy jadę, nie? <laughs> Fajnie, nie? Kochani, jesteśmy już pod muzeum. Udało się zaparkować. Mamy fajną miejscówkę. Widok jest praktycznie na wprost. Eee, jest, czuć już ten klimat taki fajny.
Nie chcę wam przeszkadzać. Mogę sobie parę ujęć zrobić waszej furki?
Jasne, jasne, no pewnie, pewnie można.
Tak? Na Instagrama coś tam, tak?
Pani sobie będzie robiła parę ujęć naszej furki. Eee, no i co, no cieszę się. Już czuć taki fajny klimat, muzyczka leci. Dalej jazda. A propos tego filmu, który będzie wyświetlany, oglądaliśmy ten film razem z Waneską, no jakoś miesiąc temu, nie? Miesiąc temu, ale bardzo jest fajny, już wiemy, no znamy ten film, ale przyjechaliśmy mimo wszystko, żeby doświadczyć tego w przypadku kina samochodowego, bo co innego w domu przed ekranem, tak, telewizora, a jakoś Nie potrafię sobie wyobrazić, jak to jest oglądać w samochodzie. Dzisiaj będę miał okazję tego doświadczyć. A więc jesteśmy już tu pod muzeum, wysiedliśmy, mamy Tomka, właściciela muzeum. Cześć Tomku. E, no cieszę.
Cześć, miło Was znowu zobaczyć.
Tak, cieszę się, że dzięki muzeum mogę spełnić kolejne moje marzenie z listy. E, mianowicie to kino samochodowe. E, I powiedz mi, tutaj otwieramy szyby, tak? E, szyberdach, będziemy słyszeć ten dźwięk. E, jak, jak, jak to wygląda?
Macie tutaj dwie wersje. Możecie sobie otworzyć szyby lub wysiąść, albo drugą wersję możecie sobie ustawić częstotliwość sto siedem i dwa. Nie wiem, czy masz tutaj stare radio, czy już takie nowsze. Nowsze chyba coś tam było, nie?
Tam było nowsze, tak? No, można.
No, ustawiasz sto siedem i dwa, zamykasz sobie szyby, e, wciskacie popcorn i sobie siedzicie w środku e, w samochodzie. No taki klimat, no jak kino samochodowe. Także mamy tutaj ustawione, ustawioną częstotliwość, mamy tu przekaźniki, które u Was w radiu ściągacie sobie, nie?
Petarda. Powiem Ci, cieszę się, że mam okazję, będę miał okazję tego doświadczyć, e, niczym rodem z tak amerykańsko, amerykańsko, nawet amerykański radiowóz podjechał, więc jest, jest fajny klimacik i cieszę się, że możemy tutaj być.
No tak, tak. To bardzo mi miło. Staramy się co miesiąc, co miesiąc organizować taki właśnie seans kino samochodowe. Wstęp bezpłatny, także każdy może sobie podjechać na parkingu ze względu te, tego ustawienia i jakaś odległość, to wchodzi nam tutaj siedemdziesiąt samochodów, ale mamy tutaj, nie wiem, około dwustu przygotowanych krzesełek i leżaków, że można sobie przyjść i posiedzieć i oglądać, nie? Także nie trzeba zawsze autem podjechać, można sobie zostawić auto na parkingu bocznym i tutaj sobie oglądać, nie? No, seans za pół godziny, już się ludzi trochę zbiera, pewnie będzie więcej, także będzie ciekawie. Chociaż dzisiaj trochę chłodno, osiemnaście stopni, tak? Czy mniej nawet jest.
Powiem szczerze, że nie wiem ile jest stopni, ale wzięliśmy sobie kocyki z Waneską i mamy koszulę w razie czego.
No.
E, cieszymy się. Jeżeli chcecie doświadczyć tego, to zapraszamy tutaj do Muzeum Motoryzacji WENA w Oławie na kolejne takie seanse kina samochodowego, bądź można sobie tutaj usiąść na, na krzesełkach, e, a tymczasem my lecimy po jakiś popcorn bądź naczosy.
I pamiętajcie, sto jeden marzeń kropka p l, a zdradzisz nam, ile już tych marzeń zrobiłeś z twojej listy?
Powiem szczerze, że już nie liczę. Już nie liczę.
Nie liczysz, ale już teraz chyba przyspieszyłeś te marzenia.
Spełniam. Ta, w sensie filmy czekają do montażu. W ubiegły weekend byłem w Monachium, w B M W Muzeum, to też czeka na montaż i powolutku, powolutku do przodu.
Aha. I w końcu masz operatora.
I w końcu mam operatora, najlepszą operatorkę.
No to super.
<laughs> No, dzięki Tomku.
Dzięki, Robercie. Trzymajcie się, hejka.
Hej. Ale zanim pójdziemy tam do motobaru po jakieś przekąski, to chodźmy jeszcze zobaczymy ten słynny autobus Bałtyk, o którym mówi cała Polska, bo jeszcze nie miałem go okazji zobaczyć na własne oczy. Zobaczmy, jak to wygląda.
Nie, kto?
A więc, kochani, tutaj przed nami jest jedyny zachowany autobus Bałtyk polskiej produkcji. Coś niesamowitego, no znalezisko, o którym mówi teraz w ostatnim czasie cała Polska. Naprawdę wielkie chapeau bas dla Muzeum Wena w Oławie za podjęcie się tutaj realizacji odnowienia tego autobusu. Nie będzie to sprawa prosta, no ten autobus wręcz trzeba zbudować praktycznie od zera. Tutaj to nie jest taka renowacja klasyczna, tak jak wykonuje się renowację starych pojazdów. Tutaj wszystko jest praktycznie do zbudowania od zera. No, jest już trochę ciemno, mało widać, ale no spójrzcie, praktycznie tutaj te, te poszycia, to, to wszystko no, to nie istnieje, tak? To wszystko trzeba wykonać na nowo, trzeba pospawać, tak jak to było robione, tymi kawałkami. No rama jest do wykorzystania, być może dach uda się wykorzystać, ale, ale to wszystko tutaj trzeba wykonać na nowo, tak? Całą podłogę, tam, tam to wszystko jest po prostu do wyprodukowania, tak? Ktoś to musi wykonać. No pracy jest tu ogrom, ogrom pracy. Ja podziwiam tutaj Tomka za jego zaangażowanie, za determinację, ale wiem, że jeżeli Tomek podjął się takiego tematu, to za te dwa trzy lata ten autobus będzie jeździł o własnych siłach. Coś niesamowitego. Odnaleziony w okolicach Obornik Wielkopolskich, przewidywany termin ukończenia remontu w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, czyli tak jak mówię, no te dwa trzy lata trzeba liczyć. Wow, coś niesamowitego. Spójrzcie. I tak naprawdę na odcinku tam było mówione, że ten autobus służył być może około pięciu lat i sześćdziesiąt lat przestał w jednym miejscu, służył między innymi za taki ul dla pszczół, pszczoły w nim mieszkały, a teraz zyska drugie życie, więc coś niesamowitego, piękna historia i to wszystko tutaj dzięki Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Dobra, Waneska, to co? Lecimy teraz po jakieś przekąski, popcorn lub nachosy. Zobaczymy, co tam jest w motobarze, aby się jeszcze zaopatrzyć na ten seans filmowy. A później musimy ustawić częstotliwość na radiu, żeby wszystko dobrze słyszeć. Tutaj przed samochodami jeszcze oczywiście znajdują się leżaki. Dla tych, którzy nie chcą siedzieć, to można się położyć na leżaku i można właśnie oglądać film na wielkim ekranie. Wow.
Dzień dobry. To co bierzemy? Nachoski? Jedno, czy- jedna czy dwie? Raz? Dobra. Frytki? Nie? Dobra. To na razie nachoski. Jak coś, to dobierzemy jeszcze. Ja nie wiem, czy tego popcornu nie wziąć. Dobra, jedne nachosy, jeden popcorn. <laughs> O, piwko. <laughs> My poprosimy jedne nachosy i jeden popcorn. Mhm. E, może być mały. Dzięki wielkie. Dobra, dzięki. Wybrałem za ciebie sos serowy. Dobrze? Wsadziłaś popcorn, Waneska?
Wsadziłam. Wsadziłam.
Pięknie, pięknie wyglądasz.
Wsadziłam. Dziękuję.
<laughs> Nachoski, popcornik, mamy Coca-Colę. Pozostaje ustawić tą częstotliwość. Zobaczmy. Dobra. Jak to się ręczy? Na jaką? sto siedem i dziewięć. Zaraz mnie YouTube zbanuje za te, za te, te sto siedem i dwa. Jest. Pięknie. Działa. <laughs> Działa. Lux robota. <laughs> Super jest. Jeszcze pięć minut, tak? Do rozpoczęcia seansu. Jest. No powiem wam szczerze, że klimat jest niesamowity. Zamykacie sobie okna. E, szyberdach też jest zamknięty, więc w samochodzie jest y, naprawdę w miarę ciepło. Siedzimy, z głośników leci dźwięk. <laughs> Nie, Waneska? Petarda! Naprawdę, polecamy. Już, już, ja już wiem, że już jest super, nie? Ona, tak jak o to zadbali, fajnie widać. Gastronomia, tutaj motobar, zobaczcie, kawałeczek jest otwarty przez y, całą projekcję filmu. I co? Dalej jazda! No to oglądamy. Nachosy są bardzo smaczne, sos serowy, petarda. E, Popcorn to bajka. Ja uwielbiam popcorn taki maślany. Dobra, ale skupiamy się na oglądaniu, więc widzimy się później.
No kochani, jesteśmy już po seansie, właśnie lecą napisy końcowe. Jak widać tutaj bardzo fajnie zostało to zorganizowane. No nie spodziewałem się, że tak fajnie to będzie brzmiało. To jest nadawane przez te głośniki. W samochodzie oczywiście cieplutko, pomimo tego, że na zewnątrz jest już trochę chłodniej, to dzięki temu, że szyby były zamknięte, oglądało się to bardzo komfortowo. Oczywiście można też między sobą rozmawiać tak w samochodzie, jest fajnie, każdemu naprawdę polecam. No i myślę, Waneska, że będziemy tutaj przyjeżdżać częściej. <laughs> I pomimo tego, że już oglądaliśmy ten film, to naprawdę warto było i cieszę się, że spełniliśmy to marzenie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę, zostawcie suba. Zapraszam Was oczywiście do Muzeum Motoryzacji WENA w Oławie. Warto tutaj przyjechać, warto odwiedzić to miejsce. I trzymajcie się, do następnego. Cześć!